Anna Nowak miała 31 lat, pracowała jako księgowa w małej firmie w Warszawie. Żyła cicho, efektywnie, niemal niewidocznie, tak przynajmniej myślała. Rodzina zawsze była dla niej najważniejsza, choć to przekonanie powoli kruszyło się w niej jak stary mur. Było to 24 grudnia 2023 roku, dokładnie o 18:14, gdy jej młodsza siostra, Marta, stuknęła widelcem w kieliszek do wina, mówiąc na tyle głośno, by wszyscy usłyszeli: Anno, może już czas, żebyś się wyprowadziła. Anna nawet nie drgnęła. Po prostu sięgnęła do torebki, rozłożyła akt własności i położyła go na stole. Cisza, która nastała, przypominała oko cyklonu, gdzie powietrze gęstnieje od napięcia. Dorastając w skromnym domu na Pradze Północ, Anna zawsze była tą odpowiedzialną, stabilną, niezawodną. Marta, o 3 lata młodsza, była iskrą, płomieniem, która przyciągała wzrok wszystkich, wchodząc do pokoju. Była piękna w ten naturalny sposób, złote włosy, idealny uśmiech, śmiech, który sprawiał, że każdy chciał być częścią jej żartu. Marta ma po prostu więcej ikry, mówiła matka, nie zdając sobie sprawy, że Anna słyszy to z kuchni, gdzie zmywała naczynia po kolejnej rodzinnej kolacji. Ojciec kiwał głową z dumą, patrząc, jak Marta oczarowuje znajomych historiami o swoich przygodach. Anna nie miała do niej żalu. Nie naprawdę. Były inne od CEO. Anna znajdowała pociechę w liczbach, w pewności bilansów, w satysfakcji z tego, że wszystko się zgadza. Podczas gdy Marta budowała swoją obecność w mediach społecznościowych i markę lifestyle'ową, Anna też budowała coś cichego, solidnego. W 2019 roku, gdy rodzice zaczęli mówić o downsizingu, o tym, że hipoteka staje się zbyt ciężka na ich emeryturę, Anna złożyła im ofertę. Kupiłaby większość udziałów w domu, 75% własności, a oni mogliby zostać tak długo, jak chcieli. Wydawali się ulżeni, nawet wdzięczni. Dokumenty podpisano bez fanfar we wtorkowe popołudnie. Anna przelała 1,5 miliona złotych ze swojego konta i stała się prawną właścicielką domu, w którym się wychowała. Nigdy nie robiła z tego wielkiej sprawy, nie wieszała aktu na ścianie, nie przypominała o tym w napiętych chwilach. Po prostu cicho płaciła hipotekę, podatki od nieruchomości, ubezpieczenie. Odnowiła kuchnię, gdy stare sprzęty odmówiły posłuszeństwa, wymieniła dach, gdy zaczął przeciekać, i zaktualizowała instalację elektryczną, gdy inspektor ostrzegł przed ryzykiem pożaru. Tymczasem gwiazda Marty rosła. Jej konto na Instagramie Marta Inspiruje urosło do ponad 80 tysięcy obserwujących. Publikowała zdjęcia w pozach jogi na plażach, pijąc zielone smoothie w modnych kawiarniach, uczestnicząc w ekskluzywnych wydarzeniach, gdzie ocierała się o pomniejsze celebrytki. Rodzice śledzili każdy jej post, dumnie udostępniając treści i opowiadając wszystkim, jak udana jest ich młodsza córka.
Anna nie przeszkadzało pozostawanie w cieniu. Wolała to. Anonimowość dawała jej wolność budowania życia na własnych warunkach. Czego się nie spodziewała, to że jej hojność zostanie wzięta za słabość. Pierwszy raz stało się to na początku 2020 roku. Marta zadzwoniła zdyszana z podekscytowania. Aniu, mam niesamowitą okazję. Ten retreat wellness w Zakopanem chce, żebym była ich ambasadorką. To mogłoby wynieść moją platformę na wyższy poziom. To świetnie, Marto, odparła Anna szczerze zadowolona. Tylko że ciągnęła Marta tym tonem, który Anna znała aż za dobrze. Potrzebuję zainwestować w sprzęt i zrobić profesjonalną sesję zdjęciową. Tylko mała pożyczka, 30 000 złotych. Oddam z pierwszego czeku sponsorskiego. Anna przelała pieniądze tego samego dnia. Czek sponsorski nigdy nie nadszedł. Gdy zapytała o to po 6 miesiącach, Marta machnęła ręką. Boże, nie bądź taka sztywna z pieniędzmi. Dlatego zawsze jesteś taka zestresowana. Drugi incydent miał miejsce, gdy Marta przekonała rodziców do poręczenia najmu luksusowego apartamentu na Mokotowie, którego nie mogła sobie pozwolić. Zapłaciła za pierwsze 2 miesiące, potem zaczęła unikać płatnych współprac. Gdy firma zarządzająca nieruchomością zadzwoniła do rodziców o zaległościach, ci zadzwonili do Anny w panice. Nie możemy zrujnować sobie kredytu, powiedziała matka napiętym głosem. Serce twojego ojca nie zniesie tego stresu. Przez 6 miesięcy Anna cicho przelewała po 8 000 złotych miesięcznie, by pokryć czynsz. Nigdy nie powiedziała Marcji, że to ona płaci. Myślała, że to ją upokorzy, a mimo wszystko nie chciała tego. Wielkanoc 2022 roku była momentem, gdy coś w Annie zaczęło pękać. Cała dalsza rodzina zebrała się w ogrodzie domu jej domu, choć nikt tak go nie traktował. Marta trzymała dwór, opisując najnowszą współpracę z firmą od odzieży sportowej. Lecę do Gdańska na retreat w przyszłym miesiącu, mówiła, popijając szampana. Wszystko opłacone. Kuzyn zapytał Annę, co u niej, a ona wspomniała o skomplikowanej strukturze podatkowej, którą pomogła klientowi, oszczędzając mu tysiące. Marta roześmiała się, dźwięk tnący przyjemne popołudnie. Boże, Aniu, czy twoja praca mogłaby być nudniejsza? Przysięgam, czasem myślę, że naprawdę lubisz robić te podatki. Wszyscy się roześmiali, nawet rodzice. Anna uśmiechnęła się sztywno i wyszła sprawdzić pieczeń. Tego lata odkryła coś, co wstrząsnęło nią do głębi. Otrzymała e-mail od nieznanego agenta nieruchomości, dziękując za możliwość wystawienia nieruchomości rodziny Nowak na sprzedaż i pytając o termin na profesjonalne zdjęcia. Gdy skonfrontowała Martę, ta wybałuszyła oczy w udawanym zdziwieniu. Myślałam, że to wciąż dom mamy i taty, powiedziała. Wspominali, że chcą coś mniejszego, bo się starzeją. Wiesz, że jestem właścicielką, Marto. Byłaś przy podpisywaniu papierów.
Marta wzruszyła ramionami, kręcąc kosmyk włosów na palcu. Zapomniałam, chyba. Zresztą, nie używasz całego tego miejsca. Jesteś sama. Anna odpuściła znowu, ale coś się zmieniło. Zaczęła zwracać uwagę, prowadzić zapiski. Grupowe SMS Y, gdzie Marta pisała: Aniu, musisz w końcu ruszyć się z życia, ciągle te podatki dla zabawy. Powinnaś pozwolić rodzinie wynająć dom na Airbnb w święta. No weź. Zauważyła, jak Marta pomija ją w rodzinnych decyzjach. Jak planuje remonty czy zmiany w domu bez konsultacji. Jak zaprasza przyjaciół na imprezy przy basenie bez pytania, zostawiając Annie sprzątanie bałaganu. Tymczasem Anna budowała coś jeszcze. W 2018 roku stała się cichym wspólnikiem w małej firmie nieruchomościowej w Warszawie, Zielone Inwestycje. Jej wiedza księgowa i głowa do liczb czyniła ją cenną, a inwestycja rosła stabilnie. Kupiła dwa mieszkania na wynajem w Śródmieściu pod LLC, generując pasywny dochód, który reinwestowała. Nigdy o tym nie mówiła. Częściej myślała, że jeśli będzie robić swoje, być tą odpowiedzialną, w końcu zarobi miejsce w rodzinie. Inna część wiedziała, że to tak nie działa. Ale stare nawyki umierają powoli. Do października 2023 roku Anna miała dość. Zatrudniła kancelarię prawną u Kowalski Partnerzy do sporządzenia zaktualizowanych dokumentów własności. Jej prawnik wysłał list z wezwaniem do zaprzestania działań do nieuprawnionej asystentki Marty, która próbowała zbierać informacje o nieruchomości. Anna przygotowywała się cicho, ale nic nie mówiła. Zostawiła jedną wskazówkę, choć zbyt subtelną, by ktokolwiek zauważył. Powiesiła oprawioną sentencję nad kominkiem w salonie, czyny, nie słowa. Wigilia 2023 roku nadeszła z zwykłym przepychem. Anna spędziła dni na przygotowywaniu domu, dekorując każdy pokój girlandami i światełkami. Zamówiła karpia u rybaka i spędziła godziny na tradycyjnych potrawach. Chciała, by wszystko było idealne. Goście zaczęli przybywać o 16:00, ciocia Halina przyniosła makowiec. Wujek Stanisław z nową żoną drogą butelkę wódki. Marta przybyła ostatnia oczywiście, robiąc wejście w czerwonej sukience, która pewnie kosztowała więcej niż miesięczny czynsz wielu ludzi. Na jej ramieniu był Paweł, jej narzeczony od 3 miesięcy wysoki, dobrze ubrany mężczyzna o łagodnych oczach, który wydawał się prawie za dobry dla niej. Za nimi rodzice Pawła, Jan i Elżbieta Kowalscy. Jan był emerytowanym adwokatem, Elżbieta pediatrą.
Kolacja była idealna. Karp usmażony do perfekcji. Pierogi urosły pięknie, a wszyscy byli przy drugim kieliszku wina, które Anna oszczędzała na specjalną okazję. Rozmowa płynęła łatwo, przerywana śmiechem i brzękiem sztućców. Było dokładnie godzina 18:14, gdy Marta stuknęła widelcem w kieliszek, kryształowy dźwięk uciszający stół. Wstała, wygładzając sukienkę, uśmiech jasny, ale nie dochodzący do oczu. Ech, zaczęła fałszywym tonem niechęci, który Anna dobrze znała. To nie, ale Ania i ja porozmawiałyśmy i myślimy, że czas, byś się wyprowadziła, żeby przygotować dom do sprzedaży w styczniu. Cisza, która nastała, była absolutna. Anna poczuła gorąco na karku, ale ręce pozostały stabilne, gdy wzięła łyk wina. Z drugiej strony stołu widziała, jak ojciec Pawła mruży oczy na Martę, potem patrzy na nią z czymś jak zachęta. Matka odchrząknęła. Anno, czy to prawda? Anna ostrożnie odstawiła kieliszek. Nie, to nieprawda. Marta i ja nigdy nie miałyśmy takiej rozmowy. Marta roześmiała się krucho. Nie bądź trudna, Aniu. Rozmawiałyśmy o tym. Rynek jest gorący, a to miejsce za duże dla ciebie samej. Mama i tata mogliby użyć pieniędzy na emeryturę. Ojciec spojrzał na Annę, jego twarz nieczytelna, ale nic nie powiedział. To, bardziej niż cokolwiek, złamało coś w niej. Jego milczenie, niechęć do obrony jej, nawet teraz. Wstała powoli, podeszła do torebki na kredensie i wróciła z zapieczętowaną teczką. Bez podnoszenia głosu powiedziała, właściwie zamierzałam to pokazać. Z spokojem położyła akt notarialny z 11 lipca 2019 roku, obok list od jej firmy stwierdzający większość praw własności. Na koniec wydruk listu z wezwaniem do zaprzestania od jej prawnika do asystentki Marty. Co to wszystko? Zapytała matka, pochylając się nad dokumentami. To ojciec Pawła odpowiedział. To akt własności, nagrany. Anna jest właścicielką od prawie 5 lat. Twarz Marty przeszła niezwykłą transformację, szok, niedowierzanie, gniew, w końcu desperacka próba odzyskania kontroli. To nie może być prawda, powiedziała wyższym głosem. Mama i tata są właścicielami. Mają 25%, odparła Anna spokojnie. Ja resztę. Płacę hipotekę od 2019 roku, zapłaciłam za nowy dach rok temu i remont kuchni rok wcześniej. Dlaczego nic nie mówiłaś? Zapytała matka cicho. Anna spojrzała na nią prosto. Mówiłam. Byliście przy podpisywaniu. Wszyscy. Ale nigdy więcej o tym nie wspominaliście, zaprotestował ojciec. Powinnam przypominać za każdym razem, gdy Marta próbowała planować coś w moim domu? Gdy próbowała wystawić go na sprzedaż bez mojej wiedzy? Albo gdy zapraszała 20 osób na imprezę i zostawiała mi bałagan?
Usta Marty otwierały się i zamykały jak u złapanej ryby. Potem oczy zweziły się. Więc co? Potajemnie śledziłaś wszystko. Grałaś ofiarę, udając idealną córkę. To takie manipulacyjne. Anna prawie się roześmiała z ironii. Nie, Marto, cicho dbałam o rodzinę, podczas gdy ty budowałaś markę na Instagramie. Myślałam, że robiąc swoje, zarobię miejsce. Ale okazuje się, że już je kupiłam. Odwróciła się do stołu, patrząc każdemu w oczy. Nie wyprowadzam się. Nie sprzedaję. To mój dom. Nie możesz tego zrobić, syknęła Marta, tracąc opanowanie. Mama i tata potrzebują. Mama i tata mogą zostać tak długo, jak chcą, przerwała Anna. To zawsze było w umowie. Ale ty, Marto. Wzięła głęboki oddech. Więc nie, nie wyprowadzam się, ale możesz zaktualizować swój adres korespondencyjny. Marta wstała tak gwałtownie, że krzesło upadło. Zawsze byłaś zazdrosna, splunęła. Zawsze nienawidziłaś mojego sukcesu. To twój żałosny sposób kontroli. Marto, powiedział Paweł cicho, sięgając po jej ramię. Odsunęła się. Nie dotykaj. Nie wierzę, że wszyscy tu siedzicie i pozwalacie na to. Ciocia Halina odchrząknęła. Brawo, Aniu. Już najwyższy czas. Marta spojrzała na nią w niedowierzaniu, potem rozejrzała się po stole, szukając sojuszników i nie znajdując. Z ostatnim wściekłym spojrzeniem na Annę, wybiegła, trzaskając drzwiami tak mocno, że okna zadrżały. W niezręcznej ciszy, która nastała, Elżbieta Kowalska, matka Pawła, sięgnęła przez stół i wzięła rękę Anny. Ostrzegano nas, że coś wywinie, powiedziała cicho. Cieszę się, że byłaś gotowa. Paweł spojrzał na Annę przepraszająco, zanim wyszedł za Martą. Anna zauważyła, że nie spieszył się. Matka otarła oczy serwetką. Dlaczego po prostu nie powiedziałaś, zapytała znowu. Nie powinnam musieć, odparła Anna. Reszta wieczoru minęła w mgle. Niektórzy goście się wymówili i wyszli. Inni zostali, rozmowa stopniowo wracała do normy, choć z podskórnym napięciem, które nie ustąpiło. Anna poruszała się przez to wszystko w stanie spokojnego dystansu, podając deser, nalewając kawę, uśmiechając się w odpowiednich momentach. Dopiero później, gdy wszyscy wyszli, a ona była sama w kuchni, zmywając naczynia, ogrom tego, co zrobiła, uderzył w nią. Ręce zaczęły drżeć, musiała chwycić się krawędzi zlewu. Nie była smutna dokładnie. Była ulżona, jakby nosiła ciężar latami i wreszcie go odłożyła. Następstwa były szybkie i bezlitosne.
Rano Marta zamieściła na Instagramie starannie wyreżyserowaną wersję wydarzeń, malując siebie jako ofiarę okrutnej siostry, która potajemnie kupiła rodzinny dom i teraz wyrzuca rodziców. Ale internet wyjątkowo nie stanął po jej stronie. Pojawiły się komentarze: czekaj, próbowałaś wyrzucić siostrę z jej własnego domu? Płaciła hipotekę latami, a ty próbowałaś sprzedać jej dom. Fuj! Królowa Anna. W ciągu tygodnia liczba obserwujących spadła z 82 tysięcy do poniżej 40 tysięcy. Jej starannie budowany wizerunek autentyczności i pozytywu kruszył się pod ciężarem prawdy. Paweł zerwał zaręczyny 3 stycznia. Najpierw przyszedł do Anny, stojąc niezręcznie na progu z rękami w kieszeniach. Chciałem, żebyś wiedziała, że nie miałem pojęcia o jej planach. Nigdy bym na to nie poszedł, gdybym wiedział. Uwierzyła mu. Miał łagodne oczy. W tych kilku spotkaniach zawsze traktował ją z szacunkiem. Co teraz zrobisz? Zapytała. Wzruszył ramionami. Zacznę od nowa, gdzieś indziej. Zawahał się, dodając, moi rodzice naprawdę cię lubią. Powiedzieli, że powinnaś wpaść na obiad kiedyś. Uśmiechnęła się. Chętnie. Rodzice to inna sprawa. Przez pierwszy tydzień po Wigilii chodzili wokół niej na palcach, jakby była bombą. Matka próbowała wyjaśniać, usprawiedliwiać. Myśleliśmy, że to dobrze dla ciebie, żebyś wyszła więcej, powiedziała pewnego wieczoru. Żebyś żyła własnym życiem. To jest moje życie, odparła Anna. I to mój dom. Ale na pewno nie chcesz tu zostać na zawsze. Nie chcesz własnej rodziny kiedyś. Anna spojrzała na nią, naprawdę spojrzała i zdała sobie sprawę, że matka jej nie zna. Nigdy nie próbowała. Mamo, powiedziała łagodnie, zbudowałam życie, jakie chcę. Mam udaną karierę. Posiadam ten dom i dwa mieszkania na wynajem w centrum. Jestem wspólnikiem w firmie nieruchomościowej. Mam przyjaciół, hobby, zainteresowania. To, że nie nadaję tego na social mediach, nie znaczy, że nie istnieje. Oczy matki rozszerzyły się. Dwa mieszkania. Wspólnik w firmie. Dlaczego nie powiedziałaś? Anna tylko spojrzała, aż matka zrozumiała. Do połowy stycznia sprawy doszły do punktu kulminacyjnego. Rodzice ogłosili, że pojadą do Marty na jakiś czas, aż wszystko się uspokoi. Anna nie próbowała ich zatrzymać. Częściej zawsze wiedziała, że dojdzie do tego, że gdy będą musieli wybrać, wybiorą ją. Zawsze wybierali.
15 stycznia 2024 roku o 10:12 Anna zmieniła zamki. Nie płakała. Nie triumfowała. Zapaliła świecę w kuchni i zrobiła kawę w spokoju. Po raz pierwszy od lat dom był jej w każdym sensie. Tego wieczoru zadzwoniła do wykonawcy o przerobieniu jednego pokoju na biuro domowe. Zapisała się na kurs garncarstwa, który zawsze chciała spróbować. Umówiła się z przyjaciółmi, których zaniedbywała. Zaczęła powoli, ale celowo wypełniać dom swoim życiem. 3 miesiące później, w rześki kwietniowy poranek, zadzwonił dzwonek. Anna otworzyła, widząc ojca, wyglądającego starzej i bardziej zmęczonego niż pamiętała. Mogę wejść? Zapytał. Odsunęła się. Rozejrzał się, zauważając zmiany. Nowa farba w salonie, sztuka na ścianach odzwierciedlająca jej gust, nie matki. Brak rodzinnych zdjęć, które zawsze czyniły ją marginesem. Twoja matka i ja się rozwodzimy, powiedział bez wstępów. Anna nie była zaskoczona. Ich małżeństwo zawsze wydawało się nawykiem, nie wyborem. Przykro mi, powiedziała i znaczyła to. Kiwnął głową, potem zawahał. Marta przeprowadza się do Krakowa. Mówi, że tu nic dla niej nie ma. Anna czekała, wyczuwając więcej. Zastanawiałem się, ciągnął, nie patrząc w oczy, czy mógłbym zostać tu na chwilę, aż się ogarnę. 4 miesiące temu powiedziałaby tak bez wahania. Przerobiłaby życie, by go pomdrugeścić, szukając aprobaty, której nigdy nie dostała. Ale teraz była inna. Nie, powiedziała łagodnie. Myślę, że to nie byłoby dobre dla żadnego z nas. Spojrzał zaskoczony. Ale mówiłaś, że mama i tata mogą zostać. To było zanim wybraliście stronę. Zanim odeszliście bez słowa. Zanim pokazaliście po raz kolejny, że zawsze będę druga. To niesprawiedliwe, Anno. Czyż nie? Kiedy postawiliście mnie na pierwszym miejscu? Kiedy broniliście przed komentarzami Marty czy lekceważeniem mamy? Kiedy naprawdę mnie widzieliście? Nie miał odpowiedzi. Pomogę ci znaleźć miejsce, powiedziała. Znam dobre wynajmy w twoim budżecie. Ale nie możesz tu zostać. Po jego wyjściu usiadła na huśtawce na werandzie, patrząc, jak zachód słońca maluje niebo w różach i złocie. Poczuła ukłucie smutku, ale bez żalu. Po raz pierwszy w życiu postawiła granicę i jej trzymała. Przyszedł SMS. Od Elżbiety Kowalskiej, matki Pawła. Obiad w piątek. Jan robi swoją słynną żurek. Uśmiechnęła się i odpisała, chętnie. Mogę przynieść deser.
Wiosna przeszła w lato, przynosząc nowe rutyny, przyjaźnie, możliwości. Anna rozszerzyła rolę w zielonych inwestycjach, biorąc więcej klientów i mentorując młodą księgową, która przypominała ją w jej wieku. Pojechała na 2 tygodnie do Włoch, coś, co zawsze chciała, ale nigdy nie priorytetowała. Umawiała się na randki swobodnie, bez presji, ucząc się, czego chce w partnerze, zamiast akceptować cokolwiek. Konto Marty na Instagramie stopniowo traciło blask. Posty z Krakowa stawały się rzadsze, mniej dopracowane. Ostatnio słyszała, że pracuje jako asystentka w agencji talentów. Jej marzenia o sławie influencera bladły jak poranna mgła. Anna nie śledziła jej więcej, ale wspólni znajomi czasem wspominali jej imię, zerkając, by ocenić reakcję. Anna nie czuła triumfu w jej upadku, nie windykacji, tylko cichą pewność, że obie skończyły dokładnie tam, gdzie zaprowadziły je wybory. Matka zadzwoniła w urodziny Anny we wrześniu. Głos wahający się, pojednawczy. Dom wygląda cudnie, powiedziała. Halina pokazała mi zdjęcia z wizyty. Dziękuję, odparła Anna, ani zimno, ani ciepło. Tęsknię za tobą, Anno. Anna zamknęła oczy, czując znajomy pociąg obowiązku, wrodzone pragnienie wygładzenia, bycia mediatorem. Ale nie była już tą osobą. Tęsknię za tym, kim moglibyśmy być, powiedziała szczerze. Ale nie za tym, kim byliśmy. Matka milczała długo. Czy moglibyśmy spróbować znowu? Zacząć od nowa jakoś? Nie wiem, odpowiedziała. Może, ale nie dziś. Po odłożeniu słuchawki przeszła przez swój dom, naprawdę swój teraz. Ściany pomalowane na dokładny odcień błękitu, który zawsze kochała. Kuchnia, gdzie gotowała wyszukane posiłki dla przyjaciół, którzy je doceniali. Ogród, który obsadziła rodzimymi kwiatami przyciągającymi motyle i kolibry. W korytarzu wisiała nowa sentencja w prostej czarnej ramie: wzrost boli. Zmiana boli. Ale nic nie boli tak, jak pozostawanie tam, gdzie nie pasujesz. Przesunęła palcami po ramie, wspominając dziewczynę, którą była. Tą, która myślała, że miłość oznacza poświęcenie. Która wierzyła, że rodzina ponad wszystko. Która cicho niosła ciężar oczekiwań innych i nazywała to siłą. Ona odeszła. Przemieniona przez ogień w kogoś silniejszego, jaśniejszego, bardziej zdefiniowanego. Kogoś, kto rozumiał, że prawdziwa rodzina, urodzona czy wybrana, podnosi cię, nie umniejsza. Kogoś, kto znał swoją wartość i nie potrzebował walidacji innych. Nigdy nie żałowała zmiany zamków tamtego styczniowego poranka. To nie było tylko o trzymaniu innych na zewnątrz. To było o roszczeniu swojej przestrzeni, granic, życia. O zrozumieniu wreszcie, że czasem najbardziej kochającą rzeczą, jaką możesz zrobić dla siebie i innych, jest powiedzieć nie. Gdy pory roku się zmieniały i nadchodził nowy rok, Anna myślała coraz mniej o przeszłości.
Ból, kiedyś stały towarzysz, zbladł do tępego bólu, potem do sporadycznego ukłucia, wreszcie do wspomnienia lekcji nauczonej, ale nie przeżywanej na nowo. W Wigilię 2024 roku, dokładnie rok po zmianie wszystkiego, Anna zorganizowała kolację dla swojej wybranej rodziny, przyjaciół z pracy, z kursu garncarstwa, z klubu książki, Pawła z nową dziewczyną lekarką o gotowym śmiechu, Elżbietę i Jana Kowalskich, którzy stali się jakby zastępczymi rodzicami, ciocię Halinę, jedyną krewną, która stała po jej stronie. Gdy zebrali się przy stole, wznosząc kieliszki w toaście, Anna spojrzała na te twarze ludzi, którzy ją widzieli, wybierali, celebrowali jej siły zamiast wykorzystywać słabości i poczuła poczucie przynależności, którego szukała całe życie. Za czyny, nie słowa, powiedział Jan, podnosząc kieliszek wyżej. Za granicę, dodała Elżbieta z mrugnięciem. Za wybraną rodzinę, powiedziała Anna, głosem silnym i czystym. Gdy kieliszki zabrzęczały i śmiech wypełnił pokój, wiedziała z absolutną pewnością, że wreszcie jest w domu.